Kontekst, jaki Pan Bóg stwarza nam do formacji, jest najlepszym dowodem tego, jak dobrze zna nasze serca. Nie wiem, czy kiedyś zwracaliście uwagę na to, przy jakich wydarzeniach jakie słowo pada. Pomyślcie przez chwilę, dodam teraz chwilkę ciszy, o wydarzenia minionego tygodnia. I pomyślcie, jak to słowo, które było w formacji, korespondowało z tym, co się działo przez ten tydzień w waszym życiu. Rozważanie tego tygodnia rozpoczęliśmy tak naprawdę ponad miesiąc temu. Od konferencji na temat słuchania głosu Boga, od sesji formacyjnej. I ten temat wrócił ostatnio podczas Szkoły Głoszących. Co robiliśmy przez cały tamten wieczór? Staraliśmy się słuchać Boga. I Pan Bóg znowu wraca z tym samym słowem, upominając się o nas. Upominając się o to, żebyśmy w tym, co się dzieje w naszym życiu, słuchali. I o tym też była mowa nie tak dawno, na początku tego podręcznika, o otwartości serca, o stwarzaniu w swoim życiu przestrzeni na słuchanie, czyli przestrzeń ciszy, takiej wewnętrznej, pozbywanie się tego hałasu, zamętu wewnętrznego, żeby właśnie w swojej codziennej modlitwie spojrzeć jeszcze raz na mijający dzień, właśnie szukając tam głosu Boga. To wszystko jest niemożliwe, kiedy nie jesteśmy w stanie odróżnić głosu Boga od innych głosów, które się w nas pojawiają. Od naszych osobistych pragnień, od pragnień zaszczepionych w nas przez innych i od tego wszystkiego, co gdzieś pęd życia wkłada, wkłada w nasze serca, w nasze umysły. I dlatego Pan Bóg, znając naszą naturę, skoro w taki sposób znając nasze serce, potrafi kierować naszym życiem i w danym momencie sprawiać, że właśnie takie słowo, które, które ma trafiać w nasze życie, jest głoszone, to zna też nasze ograniczenia. Wie, że potrzebujemy jakiegoś wzorca, punktu odniesienia do tego, żeby takiego rozeznania w swoim życiu dokonywać. Bez punktu odniesienia Będziemy błądzić, będziemy po prostu losować, co jest z Pana Boga, a co nie. Najczęściej losować według tego, co mnie się podoba i jest według mnie najbardziej potrzebne w tym momencie dla mnie, dla mojego życia. I to się dzieje od początku historii zbawienia, wielokrotnie i na różne sposoby. Pan Bóg przemawiał do człowieka. Przez proroków. Zobaczcie, jak prorocy byli kreatywni, do jakich rzeczy byli zapraszani niezwykłych w swoim głoszeniu. Na przykład gotowanie zupy na krowim placku, nie? Który to prorok, test z prorok, egzamin z proroków, <laughs> który prorok gotował zupę na krowim placku i musiał ją zjeść. Żeby pokazać, co będzie Izrael za kilka lat jadł w Babilonie, jako niewolnicy. Ktoś pamięta? Ksiądz podpowie? Na E. <laughs> I to już, tu, tu, tu już zawężamy. I on miał zrobić ten wyłom w skale, przewiązać się z butwią, najpierw zanurzyć pas, żeby zgnił w wodzie, później sobie go założyć na szatę. Obraz zniszczenia, biedy, który miała przynieść wojna. Czyli zobaczcie, znaki zewnętrzne. Izrael miał to sobie interpretować. Znak Jonasza, o którym mówi Jezus. Jonasz, który idzie przez miasto totalnie zepsute i krzyczy jedno zdanie. I to zmienia serca. Wiele, wiele takich sytuacji, wiele zdarzeń, które się pojawiają i w ostatecznych czasach, jak autor listu do Hebrajczyków powie, przemówił najwyraźniej, dając punkt odniesienia przez Syna. Słowem wypowiedzianym przez Ojca, bardzo wyraźnym, jest Jezus Chrystus. Jest Jego osoba, jest Jego życie. Czyli Ewangelia jest dla nas w takim rozeznaniu duchowym głosu Boga, w słuchaniu głosu Boga fundamentem i podstawą. I zawsze słuchanie Boga, szczególnie w tych najważniejszych sprawach, powinniśmy zaczynać od tych miejsc, gdzie wiemy, że On na pewno mówi. Nie od razu zakładając, że zrozumiemy, bo to byłaby pycha. Tak? Chcielibyśmy słuchać i od razu zrozumieć wszystko, co Pan Bóg mówi. Ale mamy takie przestrzenie, gdzie wiemy, że On działa i mówi do nas, że to On.
I tam mamy szukać, tam mamy się tego głosu nauczyć. Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, a mówi też o swoich owcach, że one znają Jego głos i dlatego idą za Nim. Jeżeli naszym życiem chcemy iść za Chrystusem, musimy poznawać Jego głos, umieć Go wyodrębnić sposób, spośród innych głosów i właśnie to codzienne zanurzanie swojego życia w Ewangelii ma na celu między innymi uwrażliwienie twojego serca na to, jak mówi Bóg, żeby później rozpoznać Jego działanie w drugim człowieku, żeby rozpoznać Jego działanie w wydarzeniach swojego życia, żeby umieć rozpoznać to, jak On działa przez natchnienia w tobie, jak cię napomina przez twoje sumienie. I zobaczcie, sumienie też można mieć w fałszywy sposób ukształcone, właśnie jeżeli jako punkt odniesienia nie weźmiemy sobie Ewangelii. Dlatego nasze słuchanie słowa zawsze zaczyna się od poznania osoby Jezusa. Każde słuchanie Boga, jeżeli chcemy w tym dojrzewać i uczyć się szerzej, w szerszym kontekście swojego życia słuchać, rozpoznawać to, że właśnie teraz mówi do mnie Pan Bóg, rozpoczyna się od poznania osoby Jezusa. Bez poznania Jezusa, bez bycia z Nim na co dzień, stajemy się głusi na głos Boga. Pan Bóg może krzyczeć do nas, a my tego nie usłyszymy. Może wiele razy coś przypominać, pokazywać, mówić przez wszystkich, którzy są dookoła nas, przez wydarzenia, a my wiemy najlepiej. I mówimy, że to mi Bóg mówi, tak? Bo w swoim sercu ja sobie to wymyśliłem, bo to jest dla mnie najwygodniejsze. Jak wiele ludzi odeszło od ewangelizacji właśnie dlatego, że zaczęli głosić siebie, że szukali swojej chwały w tym. Nie słyszeli głosu Boga, który napominał, który pokazywał drogę pokory, posłuszeństwa. Zobaczcie, ile mamy takich kaznodziejów internetowych, którzy już dawno odpadli w tym, co głoszą od Chrystusa. Ilu ewangelizatorów, którzy zaczynali przy Chrystusie, rzeczywiście w Jego mocy szli, głosili, ale przestali z Nim przebywać na co dzień. Zgubili tą umiejętność rozpoznawania Jego głosu i zaczęły prowadzić ich własne ambicje. Żeby to się w naszym życiu nie dokonywało, to potrzebne nam jest właśnie ciągłe przychodzenie do Słowa, do Chrystusa.
który był od początku, który stwarzał świat, który stwarzał Twoje serce, który jest najwyraźniejszym głosem Boga, Boga, który do nas przemawia. I od tego rozpoczynaliśmy ten tydzień rozważań. Od poznania Chrystusa. Od rozpoznania tego, że to On jest Słowem Ojca wypowiedzianym do nas. I później padło to pytanie, pojawiło się to pytanie, jak w takim razie słuchać tego Słowa? Tak jak Maryja. I tą zasadę, którą objawia nam życie Maryi, przyjęła jedna z najpiękniejszych i najstarszych reguł życia monastycznego, reguła, którą napisał święty Benedykt. Wzorując się na Słowie Bożym, na tym, co od czasów przymierza, pierwszego przymierza Pan Bóg objawiał człowiekowi. Audire, czyli słuchaj, et obedire. Słuchając, bądź posłuszny. Czyli nie tylko słuchaj, ale, ale przeżywaj Słowo. To, co zrobiła Maryja, przyjęła Słowo w swoje życie. Zobaczcie, nie zrozumiała go od razu, nie miała gotowych odpowiedzi, ale wzięła to Słowo w swoje życie i niosła je w sobie. I ono w biegu jej życia, jeśli niesiemy Słowo, to jest piękny obraz Maryi w ogóle, z niego ojcowie Kościoła dlatego często korzystają. Skoro Maryja wzięła w siebie Słowo i szła z tym Słowem przez życie w sobie, to to Słowo po drodze jej udzielało odpowiedzi. Gdyby tego Słowa w niej nie było, yy, odpowiedzi by nie było. Zostałaby yy, z tymi pytaniami i gdzieś może w jakichś błędach swoich życiowych. I tu nie mamy wątpliwości, że przez Słowo Pisma Świętego mówi do nas Bóg. W momentach jakiegoś zamętu, zamieszania w życiu, jakiegoś kryzysu duchowego, to jest fundament i na tym się tylko trzeba opierać, jeśli tracimy zaufanie do tego, co się wewnątrz nas dzieje. Na przykład trwamy w grzechu i się boimy czegoś rozeznać gdzieś tam wewnętrznie. To jest fundament, do którego trzeba wracać wtedy Słowo Boże. Drugą przestrzenią, gdzie na pewno mówi do nas Bóg, jest Eucharystia. Tam też jest głoszone Słowo. Tam Bóg działa przez znaki, przez ten najpotężniejszy znak, w którym daje nam siebie. Coś przeżywasz, idź na Eucharystię yy, i słuchaj. I przyjmuj też przez obecność Chrystusa yy, to, że przez to też do ciebie mówi. Oddaję się w Twoje ręce. Jestem dla Ciebie pokarmem. To czyń na moją pamiątkę, naśladuj moją miłość.
To jest Eucharystia. To Bóg mówi do nas przez Eucharystię. Kolejną przestrzenią, znów sakramentalną, gdzie jesteśmy pewni, że Bóg mówi, to sakrament pokuty i pojednania. Jezus tchnął ducha, powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Żyjesz przytłoczony, złamany poczuciem winy względem Boga, to wiesz, że w słowach rozgrzeszenia na pewno jest ci przebaczone. Bo to jest słowo Boga, bo On to obiecał, bo On tam działa. I czasem tak jest, że czytamy Pismo Święte i wiele pomysłów nam przychodzi na zrozumienie tego, co Pan Bóg mówi. I czasem jak bierzemy do ręki Słowo Boże z jakimś pytaniem przed Panem Bogiem, to po przeczytaniu tego fragmentu słowa mamy więcej pytań niż wcześniej, jak, do, jak się zabraliśmy do, do jakiejś medytacji czy do spędzenia czasu z Bogiem na modlitwie. I tu znów Słowo przygotowało dla nas drogę, udzielając prymatu Piotrowi. Prymat apostolski, prymat Piotra, który przez sukcesję otrzymują też jego następcy, czyli papieże kolejni. To to, co nazywamy w sposób systematyczny, naukowy magisterium Kościoła, czyli tradycja przez to duże T, czyli między innymi sposób, jak interpretować Pismo Święte. I wtedy, jeżeli w takim zamęcie trwamy, można się odnieść do nauczania Kościoła. Jeszcze.
Chyba jeszcze niżej. Już? Tymek.
Oddycha.
Jeszcze może niżej ta główka.
Niżej, niżej. Tak, wyleciał teraz.
Już wyleciało?
Okej.
Już jest dobrze?
Wystraszył się.
Nie bój się, kochany.
Już. Już wyleciał lizaczek.
Oddychaj spokojnie.
Od... Oddych.
Ojej.
Z kuchni wody możecie mu przynieść to.
Tak. Y...
Zaniosłam się.
I mamy gotową odpowiedź. Czasem warto wziąć do ręki albo sobie wygooglować katechizm Kościoła katolickiego i poszukać głębiej odpowiedzi Dokumenty Soboru, które pięknie mówią o Kościele, o, o sytuacjach życia człowieka, encykliki papieskie. Te odpowiedzi są i, i, i są nam udzielone. Mamy klucz też do interpretacji słowa, nie jesteśmy bezradni w tym i to są takie przestrzenie, gdzie mamy pewność. I, i one mają formować właśnie tą naszą wewnętrzną wrażliwość, tą naszą wewnętrzną wrażliwość do tego, żeby później rozpoznawać to słowo w tym, co dzieje się w naszym życiu. I dopiero właśnie z tej perspektywy będziemy pewni tego, jak Bóg mówi właśnie przez nasze wewnętrzne natchnienia, przez to, jak mówi przez wydarzenia, przez sytuacje życiowe, które, które się dzieją w naszym życiu. Później można interpretować Jego działanie też przez ludzi. My najczęściej szukamy proroków, tak? Takich wprost w swoim życiu. Ale zapominamy o takich wydarzeniach jak na przykład wydarzenie z życia króla Dawida, który podróżując spotkał się z Szimeim. Co Szimei robił? Przeklinał króla i rzucał w niego kamieniami. I Dawid w tym działaniu, bo tam Jojada chyba, nie, nie pamiętam dokładnie, może was okłamałem. <laughs> Jojada chyba e, mówi do króla: nie pozwól, żeby ten zdechły pies królowi złorzeczył, pójdę i przebiję go mieczem. E, a Dawid rozpoznał w działaniu Jojady e, działanie Boga i głos Boga. I, e, przepraszam, Szimejego. E, I mówi do Jojady, skoro Pan Bóg pozwala mu złorzeczyć królowi, to niech to robi. Widać, tego potrzebuje. Łatwo nam rozpoznawać, tak? I szukamy działania Boga w jakimś proroctwie, niech ktoś nam otworzy, powie słowo, nie? Jak do wróżki chcemy iść. A zadziałał kiedyś Pan Bóg w twoim życiu przez twoich nieprzyjaciół, przez osoby, które traktujesz jako nieprzyjaciół, przez sytuację, która w tobie obudziła lęk. Może cię Pan Bóg wyhamował przed jakimś grzechem właśnie, wystraszył cię czymś. Pokazał ci, tam, tam jest śmierć. Czasem modlimy się o coś, żeby Pan Bóg nas czegoś nauczył, nie? I jak zaczyna nas uczyć, to nie rozpoznajemy. Bo my jak chcemy na przykład, mówimy: Panie Boże, to najczęściej na początku drogi wiary, jak ktoś jest, to się modli: Panie Boże, naucz mnie pokory, bo jeszcze nie wie, czym jest pokora. <laughs> To prosi. <laughs> Jak się dowie, czym jest pokora, to przestaje prosić. <laughs> E, Panie Boże, naucz mnie pokory. E, no jak Pan Bóg zaczyna uczyć, to człowiek w ogóle tego nie widzi, buntuje się, mówi: Panie Boże, dlaczego mnie nie uczysz? E, bo na początku jest takie magiczne, nie, że Pan Bóg nagle nam pozmienia w głowie wszystko, będziemy tacy łagodni i tak dalej. E, a Pan Bóg po prostu będzie dawał nam takie sytuacje, tak będzie w nas uderzał w życiu, żebyśmy mieli okazję okazać pokorę wobec tych wszystkich sytuacji i wydarzeń. Tak się uczymy pokory. I tak Pan Bóg nas uczy, jeśli o to prosimy. Pokora to też umiejętność stawania w prawdzie o sobie, o swoich mocnych stronach i służenia nimi dzięki temu, że je w sobie rozpoznaję, i też swoich słabości, żebym umiał stawiać sobie granice i nie pchał się tam, gdzie, gdzie wiem, że, że nie jest moje miejsce. To jest pokora, prawdziwa, autentyczna. Nie poniżanie, samo poniżanie, bo, bo dziś świat wie, wiele, wiele takich prawdziwych, pięknych rzeczy, które są z Boga, wypacza i, i chce poniżyć. Zobaczcie, jak człowieczeństwo jest dziś poniżane ogólnie, natura człowieka. Jak człowiek żyje w wielkim upodleniu, jak wiele osób dziś nie widzi swojej własnej wartości, wartości swojego życia. To jest straszne, to jest przerażające, a to dlatego, że żyjemy w kłamstwie, że właśnie nie słuchamy Boga, nie słuchamy też tego, co Bóg nam o, o nas samych chce opowiedzieć. I na tym moglibyśmy skończyć, bo sesja o słuchaniu głosu Bożego była bardzo treściwa i tam wszystkie te momenty są wyjaśnione, nie chcę tego powtarzać. I na to chciałem wam zwrócić przez tą konferencję najbardziej uwagę. W każdej chwili zamętu i niemożności rozeznania, czy to, co słyszę w sobie, czy przez wydarzenia jest od Boga, szukaj tam, gdzie wiesz, że mówi Bóg na pewno. W swoim słowie, w Eucharystii, w sakramencie pokuty i pojednania. W takich momentach tam się szuka. I druga rzecz, na którą chciałbym na koniec zwrócić uwagę, to prywatne objawienia. Czy tam mówi Bóg do mnie konkretnie, skoro to jest prywatne objawienie? Tam mówił Bóg do konkretnej osoby, to jest prywatne objawienie tamtej osoby. My czasem zaczynamy przez to, bo nam coś się podoba, jest piękne, zaczynamy stawiać prywatne objawienie ponad Słowo Boże i zaczynamy interpretować, to jest najgorsze, zaczynamy interpretować Słowo Boże objawieniami. Nie? Ta, taki ten komentarzyk sobie z Pisma wtedy robimy. A jest odwrotnie, jak się bada, czy prywatne objawienia są autentyczne, czy, czy są z Boga? Sprawdzać się, czy się mieszczą w Bożym objawieniu. Właśnie ten głos, czy, czy to jest podobne do głosu Chrystusa.
Nie stawiajcie nigdy prywatnych objawień ponad Słowo Boże. Niech nie zajmą miejsca Słowa Chrystusa w waszym życiu. Bo to jest objawienie do konkretnej prywa- osoby, prywatne. Do zinterpretowania jej życia. Tamtych wydarzeń, które się tam działy w konkretnej sytuacji. I na, na to, na to was uczulam, żeby na to zwracać uwagę i uważać, bo wiele osób, to co wam mówiłem, pojawia się wielu takich wieszczów, którzy swoje głoszenia i wszystko budują właśnie na jakichś prywatnych objawieniach, też bardzo często jeszcze nie zatwierdzonych przez Kościół się pojawił, tak, tak jak na przykład to objawienie z Triva.
Treviano Romano.
Mhm.
Co to?
Yy, Objawienia, które, którym próbowano interpretować pandemię na przykład. Yy, Dlatego na, na wszelkie takie yy, rzeczy yy, właśnie bądźcie uważni, yy, żeby coś, yy, co z pozoru wydaje się dobre, nie zamieniło głosu Boga w waszym sercu na głos kogoś innego, żebyście nie poszli za fałszywym pasterzem zamiast za Chrystusem. I dlatego tą przestrzenią podstawową niech będzie Jego Słowo, które ma nas prowadzić. I teraz zachęcam, zapraszam do takiej modlitwy słuchania. To, co już nie jest wam obce. Chcę, żebyśmy jakiś czas teraz spędzili na słuchaniu, wsłuchiwaniu się w to, co Bóg mówi bezpośrednio do naszych serc. Też pod kątem tego tygodnia mijającego, tej formacji, która, która była przez ten tydzień. Może przychodzi z jakimś zaproszeniem, przychodzi, żeby uspokoić twoje serce, że jest, że czuwa, że panuje nad tym, co się dzieje w twoim życiu. Przyjmij Jego obecność, stań w obecności Boga teraz wewnątrz tego najtajniejszego i najświętszego sanktuarium, które, którym jest nasze serce.